Na południu kraju Torbjörn z ekipą podnoszą naczepę, która wypadła z drogi na płaskowyżu Hardangervidda. O drugiej w nocy ciężarówka wpadła w poślizg na lodzie. Jej naczepa się odłączyła i spadła z ośnieżonej skarpy.
Today I'm only working.
Dziś Björn jest szefem.
Today Bjørn the boss. It's Bjørn's money today, so I don't need to think today.
Ja nie muszę nawet myśleć. Pusta trójosiowa naczepa waży około czterech ton, ale trzeba ją wciągnąć po skarpie. A zamarznięte podłoże zagraża stabilności holowników.
Just going to have some straps around, roll car back, front, tip it over, fix finito.
Owiniemy ją pasami, podsuniemy, obrócimy i gotowe. To dwuetapowa operacja. Najpierw ekipa postawi naczepę na kołach. Jedna lina wyciągarki zostanie zamocowana z przodu, a druga do podwozia z tyłu. Trzecia lina pójdzie górą z tyłu naczepy, a czwarta z przodu. Następnie, ciągnąc równocześnie, wyciągarki postawią naczepę w pionie. Dopiero wtedy ekipa wciągnie ją na jezdnię. Trzeba zatrzymać cały ruch. Od ponad pięciu godzin odbywa się ruch wahadłowy. Całkowite zamknięcie drogi wywoła chaos.
Hvor mye klokka nå, da?
Która godzina?
fjorten null åtte.
czternasta osiem.
Vi begynner.
Musimy zaczynać.
Da må vi si at det blir stengt, men vi skal ikke bruke mer enn en halvtime.
Zadzwonię do zarządu dróg.
Hei, det var en på middag.
Możemy ją zamknąć tylko na pół godziny.
Nå er klokka halv tre. Da vil vi stenge en halvtime før så får den der traileren opp på veien.
Dzień dobry, tu firma holownicza z Eidfjordu. O czternastej trzydzieści trzeba zamknąć drogę.
We only have thirty minutes to close the road, so we have to work very fast.
Mamy tylko trzydzieści minut.
Men du har stramma den der i, i, i fronten, sant?
Musimy się śpieszyć. Naprężyłeś pas z przodu?
Ja, men jeg kan prøve å stramme mer.
Tak, ale mogę bardziej.
Ja, se nå at ikke, at det ikke for mye, da.
Tylko nie za mocno.
Ja, hvis du ene, ene i kasteboks med der, vi.
Trzeba zamocować linę do zblocza.
Kjør opp labben og så hiver dere den unna.
Podnieś stabilizator i podłóż łańcuch.
Stelle på den? Ja, må det. Ellers så blir, ellers så bare eter han seg oppover. Hele driten. Du har ikke sjans.
Ma na niej stanąć?
Uh, we need the chain under the support leg because uh, we need uh, this wire have to be down.
Tak. Inaczej się ześlizgnie. Tylko wtedy ustoi w miejscu. Trzeba wsunąć łańcuch pod stabilizator, żeby lina była nisko.
We don't can uh, have it so high. That's why we take it down like this.
Stąd takie ustawienie. To skomplikowane i czasochłonne rozwiązanie. Zarząd dróg się niecierpliwi.
Powiedzieli przez radio, że za dziesięć minut otwierają drogę. Zadzwonić do nich?
Ja, skal hun ringe til V T S og si, de sier jo på radioen det åpner fem, ti minutter.
Podobno o piętnastej otworzą, za dziesięć minut.
Hæ?
Co?
Ti minutter, det.
Czas szybko ucieka.
Jævlig hva tid du skal bruke nå, da.
Potrzebujemy jeszcze trzydziestu minut.
Det går litt halvtime til. Ja, gjør det.
Tak im powiem.
Uh, now uh, we have a little bit problem because uh, the time running out.
Mamy problem, bo kończy się czas.
We said uh, thirty minutes.
Dali nam trzydzieści minut, a już minęło dwadzieścia.
Now we already spent twenty.
Przekażemy zarządowi dróg, że potrzebujemy jeszcze pół godziny.
So now I tell the girls we have to call to the road uh, assist and uh, tell them that uh, we need uh, thirty minutes more.
Now I have fast my winches.
Na razie sprawdzam wyciągarki.
Now I'm ready to go. But the trailer is so damaged, so if we don't do it right, it will be more damage and maybe collapse.
Naczepa jest uszkodzona. Jeśli zrobimy to źle, zniszczymy ją jeszcze bardziej. Mogłaby się rozpaść.
Dra litt mer på den venstre.
Napnij pas.
Ja, men det sklir.
Ślizga się.
Stoppa der litt nå.
Czekaj.
Er det noen som stender på døra og ser hva som skjer?
Niech ktoś skoczy i sprawdzi, co się dzieje.
Ja, fint. Går veldig bra her.
Jak to wygląda? Dobrze.
Prøv å dra litt nå, sjå.
Ciągnij.
Står han der, eller?
Stoi?
Står han der, Bjørn, eller?
Naczepa stoi?
Ja, han stender sjøl, han gjør han.
Tak. Naczepa jest już na kołach, ale jeszcze nie na jezdni. Droga jest zablokowana, a kierowcy czekają, więc zarząd dróg domaga się jak najszybszego zakończenia prac.
We only get uh, half an hour to get this on the road, so we have to hurry because this is not a long time.
Dali nam tylko pół godziny. Trzeba się śpieszyć.
Drar du nett inn den her
Pociągnij dolną linę.
Stoppa der litt nå.
Wystarczy. Naczepa od strony Torda jest już na asfalcie. Teraz Björn wciągnie drugi koniec.
Dra litt til inn.
Pociągnąć jeszcze? Nie.
Du kan slappe ut litt.
Poluzuj trochę.
Bare slapp ut.
Poluzuj linę. Obaj szefowie lubią działać po swojemu, ale muszą współpracować.
Bare slakk av vaieren.
Poluzuj linę. Co?
Bare slakk av vaieren.
Poluzuj ją.
Jeg holder den bare der jeg nå, så Ja, men jeg sklir.
Przytrzymam. Nie, poluzuj. Wtedy się ześlizgnie.
Jeg sklir ikke så langt. Bjørn Tellers, don't speak.
Niedużo.
I'm the boss.
Björn mówi, cicho, ja tu rządzę.
Det holder, det.
Wystarczy. Wróciła na drogę.